Red Box Liga Junior, wreszcie dotarliśmy do Wiary Lecha, do Duszyczek. Remis dzisiaj po dobrym meczu, z dobrym rywalem. To wy byliście stroną, która częściej chyba wychodziła na prowadzenie, ale remis. Zadowoleni?
No, super mecz, dobrze się grało, także z chłopaków jestem zadowolony, każdy dał tyle, ile mógł. My istniejemy dosłownie pół roku, także na te pół roku pracy z chłopakami to mi się wydaje, że jest dobra robota i grają fajną piłę, także nie ma się czego wstydzić, nie?
To znaczy, że seniorski zespół Wiary Lecha tworzy strukturę młodzieżową?
Seniorski zespół. Tak jest, musi stworzyć strukturę młodzieżową z uwagi na to, że grają klasę wyżej niż zaczynali. Była obligowana sytuacja z WZPN-u taka, że muszą mieć drużynę młodzieżową. Skrzyknęliśmy chłopaków, ja z nimi pracuję już rok, tak można powiedzieć, ale tak lajtowo. Teraz jak zaczęliśmy grać w lidze, no to już tak bardziej pod kątem klubu i pod kątem rozgrywek, także mi się wydaje, że chłopaki idą w dobrym kierunku, fajnie grają, rozwijają się, bo to widać, nie? Przez pół roku zrobili ogromny postęp, także jestem bardzo zadowolony z tego.
Kartę kibica trzeba mieć, każdy zawodnik musi mieć, czy niekoniecznie?
Znaczy się, my generalnie mamy całą drużynę z Borówca, my nie jesteśmy z Poznania, także chłopaki chodzą z rodzicami, rodzice są kibicami Lecha, na pewno mają karnety i tak dalej, ale jakieś tam kartki obowiązku nie ma, niemniej wszyscy za Lechem murem praktycznie rzecz biorąc, nie?
Obowiązku nie ma. To oczywiste. Tam w Borówcu macie bazę, tam trenujecie, stamtąd wszyscy pochodzą?
Trenujemy, wszyscy pochodzą, to jest jedna grupa, z tym, że my tutaj mamy nie rocznik 2-3, 2-4, tylko gramy 2-4, 2-5, 2-6, także niektórzy chłopcy są 2 lata młodsi od tych rocznikowo, którzy tutaj są zgłoszeni, także mi się wydaje, że nie odbiegają jakoś fizycznie za bardzo od tych, no, różnica wieku 2 lata w tym wieku to jest jednak duża, nie?
To jest pierwszy rocznik, jedyny na razie?
Jedyny na razie, no mamy już teraz chłopaków takich sześcioletnich i tworzy się pomału grupa taka, żeby po prostu była jakieś takie zaplecze dla tej drużyny. Ewentualnie zgłosimy może tam za rok, nie mówię, że teraz, może od września tą młodszą drużynę, jeżeli już będą się rocznikowo nadawali do jakichś rozgrywek znowu WZPN-owskich, żeby się też ogrywali, nie?
Jakieś porozumienie z Kolejorzem, z Lechem? Zawrzecie? Czy na razie nie?
Znaczy to nie pytanie do mnie, to pytanie do prezesa naszego, do Pawła. Także może, jeżeli to nie ma problemu, ale mówię, no na dzień dzisiejszy jesteśmy osobnym klubem, jak gdyby.
Może. Bytem.
Jesteśmy klubem sportowym Wiara Lecha i niech tak na razie będzie.
Dobra, i zapytam, to są duszyczki, będą inne duszyczki, że tak powiem, takie pseudonimy.
Duszyczki. Znaczy się zawsze będą duszyczki, mogą być duszyczki 1, 2, 3, <laughs> w zależności od rocznika, z uwagi na to, że na stadionie na Bułgarskiej sektor dziecięcy nazywa się sektor duszyczek i my jesteśmy tymi duszyczkami. Także kibicujemy Lechowi, No i w nazwie mamy po prostu Wiara Lecha, ale Duszyczki, bo to są dzieci.
Red Box Liga, podoba wam się ta liga, czy gdyby była letnia, też wystartujecie?
Super. Znaczy się, no w letniej nie wiem, bo graliśmy teraz we WZPN-owskich rozgrywkach, nie wiem, jak to się będzie tam miało z terminarzem, żeby nam nie kolidowało. Tu mam dzieci komunijne, także też nam nieraz niedziela tu koliduje z księdzem w parafii, ale super, super rozgrywki, boisko, hala piękna, także praktycznie orlik pod dachem, fajne.
Ale sam pomysł jest ok, czy... Imię, nazwisko pana?
Moje nazwisko Piotr Borowski. Dzięki.
Thank you, thank you, thank you. Grajcie.